Mówimy o sobie, że jesteśmy Toskanią Wschodu. Proponujemy smakowanie życia, bo to jest taki nasz motyw przewodni promocji. No i teraz jadąc, załóżmy od Warszawy, od Radomia, oczywiście pierwszym ciekawym miastem jest Kazimierz Dolny, perełka Lubelszczyzny, ale sam Kazimierz oczywiście jest znany, w okolicach jest wiele ciekawych atrakcji i tutaj bardzo nowa inwestycja turystyczna, która nazywa się Wyspa Wisła w Stężycy. To jest przepięknie zagospodarowane starorzecze Wisły, udostępnione do pływania, do kajakowania, ścieżki rowerowe, bardzo interesujący obiekt amfiteatralny, także taka nowa, właściwie od zera stworzona przystań dla turystów. Dalej za tą Wyspą Wisłą, jadąc na Kazimierz, pojawia się mała miejscowość Gołąb. Gołąb jest ciekawy, bo ma renesansowy kościół, a ten renesans jest po lubelsku. Mamy swój styl renesansu, renesans lubelski i tam można to zauważyć, ale jest też Muzeum Bimbrownictwa i Dziwnych Rowerów. Jedna prywatna instytucja w tym Gołębiu, także warto zajrzeć. A jak już jesteśmy przy tematach drogowych, to zaraz za Gołębiem 7 km mamy Puławy, a w Puławach m.in. Muzeum Pomocy Drogowej i Ratownictwa Drogowego i tam bardzo dużo eksponatów, stare samochody, sprzęt, wyciągarki, coś niezwykle oryginalnego. Kazimierz po drodze, piękne miasteczko na przełomie Wisły Małopolskim z lessowymi wąwozami, którymi można chodzić dla zdrowia, z kamieniołomami, które podobno wydzielają tyle jodu, co nad Bałtykiem jesienią. Po drugiej stronie zamek w Janowcu, ale też bajkowy świat dla dzieci, nowa inwestycja turystyczna. No i w okolicach oczywiście Nałęczów, czyli uzdrowisko, park zdrojowy do zwiedzania, zdrowa woda. Warto tam przyjechać w celach leczniczych. Stąd już blisko do Lublina, 30 km, historyczne miasto jagiellońskie, miasto kultury alternatywnej, bardzo żyjące też środowiskiem studentów. Na pewno Lublin jest coraz bardziej interesujący i mocno się rozwija, a generalnie na Lubelszczyźnie oprócz całego trójkąta Kazimierz, Nałęczów, Puławy, Lublin, mamy też Roztocze z Zamościem, Park Narodowy Roztoczański, lasy, szumy na rzekach, konie, bardzo wiele takich atrakcji agroturystycznych. No i na północy Polesie, już bardziej bagienne, z bardzo interesującą fauną i florą, między innymi żółwiami błotnymi, które tam żyją w naturalny sposób. A lubelskie to też region na granicy polskiej, także blisko do Lwowa i często te wycieczki Lublin-Lwów czy Roztocze Zamość-Lwów są proponowane w naszym regionie. To, czym się szczycimy, to też produkty tradycyjne i naturalne. Mamy mnóstwo ciekawych propozycji kulinarnych, można degustować w tych gospodarstwach, na przykład gryczak czy piróg biłgorajski, to jest takie ciasto z gryką, z białym serem i z miętą. Zresztą pierogi po lubelsku to też jest biały ser z miętą i z kaszą. Cebularze, które są takim pozostałością kuchni żydowskiej, bardzo dużo dziczyzny, Także agroturystyka jest na pewno naszą mocną stroną. No i oczywiście hotele w wysokim standardzie, często hotele ze spa, jak w uzdrowiskach typu Nałęczów czy Krasnobród. Mielaki w Krasnym Stawie, festiwal piwa, teraz przeżywa renesans, ponieważ wróciły do łask marki regionalne, marki lokalne, także można podczas festiwalu zobaczyć stoiska właściwie wszystkich browarów z Polski i nie tylko. Do tego koncerty, wydarzenia specjalne, czyli tak jak pan mówi, taki Oktoberfest po polsku, po lubelsku. Warto przyjechać na pewno na ten festiwal.